Cześć widzowie, witam Was w kolejnym odcinku z serii Moje e-partie. Jest to seria, w której opowiadam o swoich partiach na internecie, albo jak gram z kimś bardzo mocnym, albo jak coś ciekawego się wydarzy. I w tej partii właśnie wydarzyło się coś dziwnego. Nie wiem, czy ciekawego, ale na pewno coś dziwnego, dlatego przejdźmy do partii. Przeciwnik zagrał E4 w pierwszym ruchu i ostatnio sobie testuję ruch C5. W sensie gram go bardzo często. Praktycznie tylko ruch C5, czasami zagram jakiś inny ruch, ale to jak mi się po prostu pomyli, jak się zapomnę. Gram na razie C5, bo chcę też zobaczyć, jakie są popularne boki w różnych wariantach. Przeciwnik zagrał skoczek F3, no i tu miałem opcję albo zagrać to, co gram zazwyczaj ostatnio, czyli D6, z próbą gry Najdorfa, bo ostatnio uczę się bardzo mocno Najdorfa, nie jako jedyną broń, ale jako jedną z broni, którą dopiero się uczę, więc potrzebuję to grać bardzo często. Ale akurat w tej partii zagrałem skoczek C6. Uznałem Arena Kings, jest szansa, żeby coś wygrać, jest szansa, żeby pograć dobrze w turnieju, więc zagramy coś, co umiem lepiej. Przy czym akurat po goniec B5 nie znam aż tak dobrze tych wariantów. Coś tam umiem po E6, coś tam umiem po G6. Uznałem, zagrajmy A6. Wiem, że jest też taki ruch, który praktycznie zmusza przeciwnika do bicia, no bo tu nie można odejść, bo się traci gońca, a odejście gdzieś w tę stronę, na przykład na E2, po pierwsze daje mi ruch A6, który mi się zawsze przyda, a po drugie ten goniec no, rzadko kiedy dobrze stoi na polu E2. Dlatego czasami się zdarza, ale rzadko kiedy tam stoi optymalnie. Zazwyczaj wychodzi gdzieś tutaj na C4 albo gdzieś tu. Więc raczej bicie było pewne. I teraz wydaje się, jak ktoś pierwszy raz na to patrzy, że bicie pionkiem jest dużo lepsze, pionkiem z B jest dużo lepsze od bicia pionkiem z D, ale jeżeli zbiję w ten sposób, to po prostu oddam centrum bez walki i przeciwnik będzie mógł w pewnym momencie zagrać pewnie jakieś C3, D4 albo D3 i też mocniej zagrać. Czasami można bić tak, czasami można bić tak, więc wydaje mi się, że to są bardzo takie porównywalne bicia, bicie pionkiem z B i pionkiem z D. Na pewno w głównym wariancie bicie pionkiem z D jest częstsze, ale w tym wariancie gram A6, nie wiem. Tu być może, że bicie pionkiem z B jest równie ciekawe. W partii poszła roszada, G6 i ja chcę grać typowy plan. Chcę ustawić gońca G7, zagrać sobie tak, zagrać sobie tak, zrobić roszadę, zagrać goniec E6, H6, G5, skoczek tutaj. Bardzo często gram ten plan i na tych szachach szybkich, na internecie, na Blitzu, na Bulecie. Bardzo skuteczne to jest. Zazwyczaj dostaję gorsze pozycje, ale mam swój plan, który chcę wykonać i dzięki temu tak powoli, powoli przeciwnik robi błędy, a ja nie robię dużo błędów, bo wiem, co chcę zrobić. A przeciwnik jak nie wie, co chce zrobić, to często są te błędy. Dlatego gram ten debiut. Poszło wieża E1 i teraz zagrałem goniec G7 z ideą E5. Na E5 od razu oczywiście nie mogłem zagrać, bo jest po prostu bicie na E5. Widzę nawet, że komp podaje, że to nie jest nawet czysty pionek do przodu dla białych, tylko tu mam jakąś inicjatywę, ale to nie ma sensu. Lepiej oczywiście zagrać tak, przy czym teraz no, trzeba na pewno liczyć taki ruch jak E5, bo on może być dobry, może być słaby. Akurat w tym wariancie, jak teraz pójdzie E5, to jest skoczek H6, to pole jest puszczone i dzięki temu też czasami kontroluję to pole. To nie jest aż tak oczywiste. Ale dalej nie chciałbym grać na ten ruch E5, bo Nie gram już swojego schematu wtedy. A na tych szachach szybkich lubię grać swoje schematy. Po prostu każdy lubi grać coś, co lubi. I po czymś takim pewnie jakiś skoczek F5 poszło, tutaj mogły pójść, nie wiem, no dowolny ruch jakiś rozwojowy. Może być C3, żeby pokryć to pole, może być ruch skoczek D2, może być ruch H3, może być ruch A4, żeby gdzieś tutaj też te pionki moje, które są... Możecie wyobrazić sobie pionkę tutaj, wtedy ten pionek na C5 jest słaby, więc taki ruch jest też możliwy. Tak czy inaczej, nie chciałbym tego grać, no ale musiałem zagrać to goniec G7 i przeciwnik zagrał C3. <clears throat> Przepraszam, które również jest dobrym ruchem, tylko po prostu pozwala mi ustawić to, co chciałem, czyli ruch E5. I teraz tak, na czym polega ta pozycja? Kontroluję bardzo dobrze centrum, jak na razie, ale przeciwnik może uderzyć przez D4 w którymś momencie, jak to przygotuję i wtedy, jeżeli nie skończy rozwoju, to mogę mieć problemy. Do tego mam słabe pole B6 i jeżeli przeciwnik ustawi pionka na A5, no to ten pionek może być odcięty od armii. Do tego, jeżeli zagram nawet B6, żeby obronić tego pionka, ale przeciwnik zdąży ustawić coś takiego, to ruch B4 bardzo często mocno osłabia moją strukturę, dlatego że jak zbiję, zbiję, wtedy ten pionek jest słaby, można grać tak i rozbijać tą strukturę, a moje figury są na razie skupione na skrzydle królewskim i nie mam jak tak łatwo bronić tych słabości. Dlatego obiektywnie biały pewnie stoi tutaj trochę przyjemniej, właśnie ze względu na to, że ta moja struktura na skrzydle hetmańskim jest taka nie najlepsza. Plus to uderzenie w centrum może być kiedyś groźne. Nawet ta moja para gońców w pełni tego nie rekompensuje, no ale to jest dalej początek partii na blicu, więc aż tak bardzo się tym nie martwiłem. W partii D3 i tu popełniłem duży błąd, bo zagrałem ruch H6. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest błąd, bo później brakowało mi tego tempa. Jakbym zagrał na przykład na starcie skoczek E7, jakiś rozwojowy ruch i on, jak teraz powiedzmy, poszłoby to samo, czyli tak, tak, to mam figurę więcej gdzieś blisko akcji, a nie H6, które mi tylko pozwala wyprowadzić tutaj gońca, ale zupełnie nie na tym teraz polega cała gra, bo tak jak poszło w partii, zagrałem sobie H6 tutaj B6, przeciwnik od razu wyprowadza skoczka, który będzie tu gdzieś atakował i jeszcze chce grać B4. W partii po gońcu E6 poszło B4, czyli to, co mówiłem wcześniej zgodnie z tym planem. Teraz muszę to zbić na B4, jak nie zbiję, to on mi to bije. Mogę ewentualnie oddać tego pionka. Tak, tak i no nie wiem, zagrać cokolwiek. No, tak, no ale to jest po prostu już pionek mniej. Dlatego raczej powinienem to zbić. Tylko teraz po biciu jest ten problem, że może po prostu zagrać bicie i chcę zagrać skoczek C4. Mam słabego pionka tutaj. Czasami może zagrać D4 już w którymś momencie, bo już może tak zagrać. Oczywiście przed skoczkiem C4. Więc nie do końca wiem, co powinienem tu zrobić i zagrałem ruch, który nie jest jakiś świetny, bo zagrałem ruch A5, który podchodzi pod ten ruch. Pod ruch skoczek C5, C4.
Po skoczku C4 nie ma jak bronić tego pionka inaczej niż w ten sposób. No, to bicie oczywiście jest słabe, po biciu tutaj jest po prostu goniec B6 i no, nagle wszystkie figury będą grały białemu, a moje figury zostały tutaj. Pozycja się już otwiera. Jeszcze wam wytłumaczę. Jeżeli ta pozycja jest tak zamknięta jak tutaj i dostanę tak z 3 tempa, żeby skończyć rozwój, żeby po prostu wyprowadzić skoczka, schować króla gdzieś tutaj, broniąc tego pionka, nie jest tak źle. Ale jeżeli gramy cały czas figurami, które już są wyprowadzone, a biały ma wszystko wyprowadzone poza tą wieżą, która szybko może wejść, no to ja jestem do tyłu, no bo te figury mi w ogóle nie grają, goniec tylko broni tego pionka. Dlatego przeciwnik dobrze zagrał, że szybko otworzył pozycję i dostał przewagę. Tutaj rzeczywiście dostał przewagę i kluczowy moment partii był w tym miejscu już. Jeżeli by zagrał ten skoczek C4, o którym mówiliśmy, no to muszę to zbić. I po biciu jest ten problem, że dla mnie jest ten problem, że te dwie wieże będą bardzo ładnie atakowały po tych liniach. Goniec tutaj pięknie atakuje i te pionki są bardzo słabe. A jest problem ze skończeniem rozwoju. Jakby teraz zamiast tego stało, nie wiem, konie 7 i roszada już, nie ma żadnych problemów, wszystko się ładnie trzyma, jest dobrze. Ale w tym momencie mam po prostu deficyt czasu, jeżeli chodzi o rozwój, no i jest źle. Ale przeciwnik tak nie zagrał, tylko przeciwnik zagrał B5, po którym już wiedziałem, że jest dobrze, bo widać, że jestem w stanie teraz zamknąć tą pozycję. Mam gorszy rozwój, więc bardzo opłaca mi się zamknąć pozycję, żeby skończyć rozwój i żeby dopiero później ją z powrotem otworzyć. I przeciwnik teraz nie ma żadnej drogi, żeby otworzyć pozycję. Ma dobre pole C4, które może zająć tym skoczkiem na przykład, albo tym. I to jest tyle. I nie ma żadnego przełomu pionkowego, takiego szybkiego. Też do tego nigdy nie dojdzie, bo zagram sobie po prostu G5 za chwilę, bo to jest część mojego planu, o którym wcześniej mówiłem. I po prostu mogę grać spokojnie już na przewagę. W partii poszedł skoczek na D2. Tu oczywiście kusi bicie tego pionka, ale po biciu tego pionka otwiera mu trochę pozycję i przyspiesza mu rozwój. Bo teraz już ten pionek nie blokuje linii D i wieża będzie mogła wejść tutaj po tej linii D. W ten sposób nie chciałem grać, to jest bardzo, bardzo ryzykowne podejście. Dlatego zagrałem sobie na spokojnie skoczek E7. Wszystko mi się broni i teraz zauważcie, że oba te skoczki chciałyby wejść tutaj. Jeżeli jest taka sytuacja, zazwyczaj wtedy jeden z tych skoczków będzie źle ustawiony. I tak było w partii. W partii poszło skoczek C4, bardzo dobrze stoi ten skoczek, tylko teraz ten stoi fatalnie. Jeżeli go nie wymienię, jeżeli on będzie cały czas go trzymał na C4, no to skoczek na A3 jest bez sensu, bo tylko go jakby wspiera, ale moje figury nie muszą wcale go wymieniać, tylko po prostu dwa skoczki zajmują rolę jednego, który by stał na C4. W partii roszada. Przeciwnik zagrał hetman na D2, zagrałem król H7, żeby bronić tego pionka. Mogłem zagrać G5 od razu. Wydaje mi się, że G5 od razu było lepsze. G5 z takim planem i po prostu jazda od razu do przodu, ale nie zagrałem tak. Wydaje mi się, że o to chodziło, że nie chciałem tego ruchu dostać, tylko potem mogę zagrać po prostu F6 i on się tylko osłabił. Teraz tego pionka trzeba będzie jakoś obronić, a później mogę przerzucać już figury jakoś do ataku na króla. Skoczę na G6, może wejść na F4.
Dalej jest problem z tymi skoczkami. Mój goniec pięknie też działa po obu diagonalach. Dlatego tu mam dużą przewagę już po tym F6. Także tak było lepiej, ale zagrałem w ten sposób. W partii wieża z A na D1 i tu poszło coś dziwnego. I właśnie to wam chciałem pokazać, jak to jest dziwne. Bo w partii zagrałem G5, zgodnie z tym planem i przeciwnik zagrał coś takiego. Jak widzicie, gram szybko jak na razie. Mam 2 minuty 15. Widzicie, czy nie widzicie? Widzicie. Mam 2 minuty 15, a przeciwnik ma minutę 55. I uznałem, że on ma prosty plan, więc będę mu chciał zabrać ten plan. I zagrałem teraz ruch, możecie zapauzować, który nie jest najlepszym ruchem. Także zapauzujcie, spróbujcie wymyślić, co zagrałem, żeby on tu nie zagrał. To jest kosmos. Zagrałem po prostu ruch król G6. Po prostu nie chciałem dostać tego ruchu. Okazuje się, że król G6 nie jest, nie wiem, jakiś przegrywający. Jest słabe, no bo oczywiście król wchodzi do gry, komputer mówi, że jest dosyć słabe, ale nie jest tragiczne. Mam aż taką przewagę, że nawet coś takiego mi nie przeszkadza, żeby mieć w miarę solidną pozycję. I on oczywiście od razu chciał uderzyć. Pomyślał 13 sekund i zagrał H4. To po H4 jest duży problem, jak to czasami bywa z takimi ruchami. Jeżeli się nie przestraszę, to stoję lepiej. Bo jeżeli mi się zaczął już teraz bronić, zagram jakieś, nie wiem, teraz F6, żeby bronić tego pionka, to on może zagrać H5 i już wyłapał białe pola ładnie, zagrać G4, już zamknął to wszystko i jest ok. Teraz nie mam tego przełomu F5, nie mam jak skoczka wrzucić do gry i stoimy. I najprawdopodobniej ta partia się skończy na tym, że będzie obustronny blok, w sensie i po skrzydle hetmańskim, i po skrzydle królewskim, czyli tu i tu. I będzie remis. Więc nie mogę się przestraszyć. Tu muszę po prostu, jak zagrał w ten sposób, no to muszę to zbić. I to mi daje przewagę. <laughs> Przewaga polega na tym, że zagrałem tutaj i zaraz muszę się cofnąć tym królem. W partii poszło F4 i tutaj no trzeba zbić. Jest jeszcze ruch F5, żeby on nie zagrał F5, tylko że po ruchu F5 przy takim królu nie chcę aż tak otwierać pozycji. Bo zobaczcie, że w tym momencie wystarczy otworzyć po prostu jakby jedną linię, nie muszę otwierać obu. A mam pionka więcej chwilowo. Przeciwnik to odbił na F4, no i oczywiście teraz schowałem już tego króla. To jest zupełnie inna sytuacja, jak porównamy tę sytuację do tej sytuacji. Tu wydaje się, że król jest po pierwsze za pionkiem, po drugie ta linia jest zamknięta. I on musiał oddać pionka, żeby teraz ten król był otwarty, więc teraz mogę sobie schować tego króla. Były lepsze ruchy niż H4, gdzie biały miał dobrą pozycję, pozycja była około równej, no ale tutaj mam przewagę w tym momencie. Przeciwnik zagrał hetman F3, poprawia sobie figury. I teraz powinienem wszystkie swoje figury, broniąc tego pionka, to jest jedyna słabość teraz w moim obozie, no plus H4, tylko że H4 nie jest aż tak istotny, bo ciężko się do niego dobrać. Ale tu muszę cały czas pilnować tego pionka, żeby cała moja struktura na skrzydle hetmańskim nie padła i żeby nagle ten pionek nie stał się bardzo mocny. Także to jest jedna rzecz, na którą muszę uważać. Ataku na króla nie będzie, bo ten goniec jest za mocny. Po białych polach po prostu nie przejdzie przeciwnik nigdy. No a tutaj tego pionka będzie łatwo bronić, jakby chciał grać jakieś takie ruchy. Więc ataku nie będzie. To, co muszę zrobić, to się przegrupować i zacząć grać po linii G. Więc zagrałem skoczek G6, atak na gońca, goniec odszedł i wieża G8 od razu.
No i teraz wszystkie figury powoli będę chciał przeprowadzać do ataku na króla. W partii król H1 zszedł po prostu i skoczek E5. Teraz w tym momencie uznałem, że ważniejsze jest otwarcie tej linii, co w szachach trzeba często po prostu umieć to rozpoznać. Kiedy jedną przewagę możemy zamienić na drugą. To jedna z moich przewag, mam ich dużo. Na przykład fakt, że ten król wydaje się bezpieczniejszy od tego, mam wieżę na aktywniejszej linii niż ta jego wieża, mam pionka więcej, ale jedną z przewag jest to, że ten skoczek jest słaby. Tylko że chciałem zamienić tą przewagę, że ten skoczek jest słaby, na przewagę, że ta wieża się rozegra. Nie wiem, czy to było dobre podejście. Jest to bardzo ciężko powiedzieć w tym momencie, bo oba ruchy, znaczy oba podejścia, żeby tego skoczka zostawić i żeby wzmocnić pozycję, zarówno jak i skoczek E5 z wymianą, oba podejścia są w miarę ok. Przy czym tu już policzyłem sobie, że potem on może chcieć kiedyś zagrać skoczek na C4. I miałem w planie zbić tego skoczka, bo uznałem, że końcówka, już zbliżająca się do końcówki pozycja będzie dużo przyjemniejsza dla mnie. W partii hetman H5 zagrałem hetman F6 z planem hetman G6 albo z planem goniec na G4. Zależy co pójdzie w partii. Przeciwnik zagrał wieżę F1, więc nie mam już planu goniec F4, bo wisi mi hetman, więc zagram hetman G6. Potem poszła wymiana i skoczek C4. I tutaj no, nie jestem pewny, czy to, co zrobiłem, było optymalne, bo szczególnie, że komp pokazuje, że po H3 było jeszcze lepiej. Jak GH, no takie wieża G3, takie już trudne rzeczy, szczególnie jak ja mam minutę, przeciwnik ma 38 sekund. Więc zbiłem. Uznałem, że w tym momencie zamiast H3 zbiłem. Uznałem, że to wygram. Mam przewagę czasową i do tego jeszcze mam pionka więcej. A też mam łatwiejszą grę, bo ten pionek jest dużo trudniejszy do obrony niż ten pionek. W partii poszło wieża A7, wieża poszła na D5. Zobaczcie, że tego pionka bardzo ciężko będzie zaatakować, dlatego że z tej strony nie ma jak go zaatakować, a gdzieś od tej strony też goniec broni na B8. Więc jak sobie zagram F6, to teraz ta wieża ładnie przejdzie tu. Też po to było też wieża A7, że nie chcę go wpuścić na siódemkę, gdzie będzie atakował. Na przykład jakoś, nie wiem, obronić teraz tego pionka w ten sposób. Albo w ten sposób. Wtedy wieża D7 i nie jest wszystko takie oczywiste. A jak obronię w ten sposób, puszczam ósemkę, więc teoretycznie ta wieża będzie aktywna. Tylko że ciężko będzie tej wieży, nawet jak jest aktywna, stworzyć jakieś realne problemy. Dlatego, że chcę zagrać F6, wieża G7 i już atakować tutaj. W partii poszło tak, tak, tak. Zagrałem wieżę na G7. On tu zagrał wieżę na D2 i od razu H3. H3 jest dobre dlatego, że po biciu jest wieża G3, tak jak wcześniej mówiliśmy, i po wieży G3 jest już no, duży problem, wszystko wisi. Dlatego po prostu oddał mi pionka. Zagrał wieżę D7, zbiłem, zagrał tu, zagrałem H5. Jak widzicie, czas się troszkę już zmniejszył u obu. Mam 24 sekundy, więc to, co muszę teraz zrobić, to jest po prostu utrzymywać przewagę czasową, żeby nie zejść poniżej, nie wiem, 5 sekund przewagi, może 3 sekund przewagi.
No i po prostu grać powoli, ale do przodu. Grać szybkie ruchy, pewne ruchy, no bo to jest blitz, tu nie jest tak istotne, żeby grać jak najdokładniej. No i jednym z takich planów jest właśnie jechanie tym pionkiem, też wiedząc, że jeżeli będzie chciał powstrzymać tą jazdę, to będzie musiał tu zbić i już przejść do końcówki. No i tak było w partii. Wszystko wymieniliśmy. No i ta pozycja jest, nie wiem, czy jest tak prosto wygrana na klasyku, czy na jakimś dłuższym tempie, no ale akurat na blitzu wystarczy po prostu, że wymienię sobie tak figurę i po prostu wygram. No i pozostałe ruchy po prostu przewinę, żeby wam pokazać, jak się skończyło, ale to już nie jest tak istotne. Po prostu poszło w ten sposób i pozbijałem wszystkie pionki. Także widzicie, nawet do mata zagrał. Także co zrobić? Czasami trzeba stracić trochę czasu na arenie, gdzie jak przeciwnik się szybciej podda, to mamy szybciej szansę zagrać kolejne partie, no ale akurat tu przeciwnik nie chciał się poddać. Także czasami można stracić nawet takie coś jak król G6, zrobić taki błąd i tak wygrać. Polecam grać takie ruchy, bo takie ruchy uczą później gry nawet przeciwko takim ruchom. Bo jak będziecie grali ruchy, które wydają się wam dobre, na przykład jak wtedy w król G6 w tej pozycji, gdzie to było dokładnie? Król G6 tutaj. No wydawało mi się w porządku. Co prawda ten skoczek nie gra, ale uznałem, zagram sobie król G6 i mam czas, żeby teraz te figury przestawić, a nie ma takiego prymitywnego ataku. Hetman tutaj. Hetman tutaj i później jakieś H4. Tylko że hetman tutaj H4 nie jest groźny. I gdybym tak nie zagrał, to bym nie wiedział. Ale dlatego, że uznałem, dobra, ciekawy ruch, wydaje się głupi, ale zagrajmy. Zobaczymy, przeanalizuję później, zobaczę, co było lepsze i tak dalej. No już teraz wiem, że lepsze było od razu uderzyć F5 i po prostu jechać do przodu. Po czymś takim można zbić to gońcem i no i jest przewaga po prostu. Teraz skoczek może iść na G6, bronić tego pionka. Przeciwnik też nie ma jakiejś takiej łatwej gry, a ja mogę się przestawiać. A po królu na G6, jak zagrałem, to przeciwnik może przede wszystkim skoczka przerzucić. Może zagrać goniec C1, goniec będzie chciał przejść tutaj, skoczek może iść na C2, skoczek może iść tutaj, może się tak przestawić. Nigdy bym nie poznał tego planu, gdyby nie fakt, że zagrałem król G6. Dlatego polecam robić błędy, jeżeli chcecie iść do przodu, szczególnie w takich pozycjach, bo są trudne rzeczy. Tyle na dzisiaj, przynajmniej na teraz, na ten odcinek. Dzięki, że byliście i trzymajcie się. Cześć.